Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je ludziom prostym. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i temu, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie, wy wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je ludziom prostym. Moi drodzy, Pan Jezus nie tylko modlił się każdego dnia, bo każda rozmowa Syna z Ojcem jest modlitwą i nade wszystko jest modlitwą uwielbienia, wysławiania, dziękczynienia, ale jednocześnie w tych słowach Pan Jezus odnosi się do tych, z którymi się stykał w Ziemi Świętej i w gruncie rzeczy można by nawet powiedzieć, że Pan Jezus pewnych określeń używa tutaj sarkastycznie, mówiąc, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi. Otóż Pan Jezus mówi o tych tak zwanych mądrych i roztropnych, którzy w Izraelu uważali się za najwyższą elitę i za tych mądrych i najroztropniejszych, a w rzeczywistości, gdy Chrystus przyszedł i objawia się jako Mesjasz i co więcej, gdy nawet mówi tym, którym się wydaje, że są najmądrzejszymi i najroztropniejszymi, a jednocześnie w Chrystusie widzą największego wroga i przeciwnika i śledzą go i są wszędzie, a Chrystus w niektórych sytuacjach pozwala im zrozumieć, że zna ich myśli, chociaż nawet ich głośno nie wypowiadają, ale wie, co w ich umysłach zagnieździło się i mówi im to głośno, przy ludziach. I przypomnijmy sobie tę sytuację, gdy przynieśli do Chrystusa człowieka sparaliżowanego Musiało aż czterech mężczyzn nieść te nosze, na których leżał ten sparaliżowany. I co więcej, ponieważ tak dużo ludzi było, to mogli dostać się jedynie rozbierając część dachu. No, pamiętamy o tym, że w tamtym klimacie te budowle tych ludzi, szczególnie biedniejszych, były robione z tych najprostszych i najtańszych materiałów, także nie trudno było odsłonić to miejsce, gdzie Chrystus przebywał w domu. I spuścili te nosze przed samego Chrystusa, a Chrystus rozpoczął swoje słowo do tego sparaliżowanego człowieka. Ufaj, synu, twoje grzechy są ci odpuszczone. Pan Jezus, można tak powiedzieć, patrząc mu w oczy, zrozumiał, że to, co go najbardziej męczy, to nawet nie jego bardzo ciężka choroba, paraliż, ale jeszcze bardziej męczą go jego grzechy. I dlatego rozpoczyna od uzdrowienia jego ducha. Ufaj, synu, twoje grzechy są ci odpuszczone. I to właśnie wtedy ci pseudo mądrzy i roztropni faryzeusze i ich uczeni w piśmie zaczęli myśleć, a nawet niektórzy jeden do drugiego mówić, że on bluźni. Jak on może tak mówić, że tylko sam Bóg może odpuszczać grzechy? I mimowolnie powiedzieli słowa prawdy. Tak, tylko sam Bóg może odpuszczać grzechy. I Pan Jezus zwrócił się wtedy bezpośrednio do nich i powiedział do nich, już opowiem to w skrócie, dlaczego te złe myśli rodzą się w waszych umysłach? I cóż jest łatwiej powiedzieć? Ufaj, synu, odpuszczają ci się, odpuszczone są ci twoje grzechy. Czy też powiedzieć, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I abyście wiedzieli, że mam władzę odpuszczania grzechów. Czyli mówi im wprost, że jest Bogiem, że ma godność boską. I powiedział temu sparaliżowanemu człowiekowi, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I wstał na ich oczach ten sparaliżowany człowiek i mógł zdrowy pójść do domu. Ale czy nawrócili się ci tak zwani mądrzy i roztropni, patrząc i widząc, co Chrystus czyni? Nie tylko nie nawrócili się, ale oczywiście momentalnie donieśli do Jerozolimy, do najwyższych swoich arcykapłanów, co uczynił Chrystus, i nadal twierdzili, że zbluźnił i godzien jest czego? Śmierci. Tacy byli mądrzy i roztropni. Tak odczytywali znaki, które otrzymali od Syna Bożego. I dlatego Pan Jezus mówi tutaj w ten sarkastyczny sposób, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, To nie jest tak, że Bóg je zakrył, bo posłał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie Boże w sobie. I Chrystus ich naucza i odsłania im prawdy Boże, i aby rozumieli, że Jego słowa stają się rzeczywistością. To w tej sytuacji, o której wspomniałem przed chwilą, powiedział: wstań, człowieku sparaliżowany, weź swoje łoże i idź do domu. Więc to nie było tak, że te boskie prawdy były przed nimi zakryte. Przeciwnie, byli świadkami tych wydarzeń, ale byli do tego stopnia zepsuci wewnętrznie, że tłumaczyli wszystko nie tylko sobie, ale i ludziom. W innym miejscu była sytuacja taka, że mówili, że przez Belzebuba, księcia ciemności, czyni te cuda. Znaleźli interpretację, żeby do tego stopnia jeszcze znieprawiać i deptać prawdę, by przypisywać to, co Chrystus czyni, mocy szatańskiej. Także sami w gruncie rzeczy, patrząc, jak to Chrystus powiedział, nie chcieli widzieć i słuchając, nie chcieli słyszeć. Natomiast ci, którzy przychodzili do Chrystusa spragnieni prawdy i mocy Bożej, w tym znaczeniu Chrystus mówi ludzie prości i mówiąc tym słowem, Pan Jezus nie ma na myśli, tak jak większość z nas, bo również niektórzy czytając tę Ewangelię, to słowo ludzie prości, to nawet określają, że objawiłeś te rzeczy prostaczkom. Nie prostaczkom, w znaczeniu takim, że są to ludzie niewykształceni, nieobyci, niepojętni. Nie. Objawiłeś je ludziom prostym, czyli ci, którzy noszą w swoim sercu, w swoim sumieniu tę prostotę i otwartość na Boże prawdy, na Boże znaki, że nie przechodzą obok nich obojętnie. Bo skąd się bierze zatwardziałość serca i sumienia oczywiście? Bierze się stąd, że jeżeli, tak jak to Chrystus mówił, błogosławiony sługa, który wierny jest drobnej rzeczy, bo jeżeli wierny jest drobnej, to i także przy poważnych sprawach będzie wierny, będzie utwierdzony w tej wrażliwości, by odczytywać w sposób właściwy Boże objawienie, Boże znaki, Boże prawdy. A jeżeli ktoś zaczyna kłamać ze względu chociażby na to, że chce osiągnąć jakąś pozycję społeczną i udawać kogoś ważnego, czy nawet zdobywa jakieś tytuły naukowe, tak jak to się dzieje i teraz nawet w ojczyźnie naszej, że w gruncie rzeczy komuniści nierozliczeni ze swoich zbrodni, a przeciwnie, opatrzeni grubą kreską, momentalnie natworzyli sobie tych uczelni i teraz prawie co drugi już jest profesorem.
A to, że gdy otwiera usta, to w gruncie rzeczy w wolnej Polsce to jest jedno wielkie oskarżanie tych, którzy podejmują wielki wysiłek naprawy Rzeczypospolitej i wykorzystują wszystkie możliwości i chcą i chełpią się swoimi tytułami, które sami sobie nadają. I to niestety, moi drodzy, dzieje się to szczególnie na, zda się, najwybitniejszych uczelniach czy uniwersytetach, ale nie tak dawno ogłoszono ten ranking tych uczelni i na przykład Uniwersytet Jagielloński w Krakowie czy Uniwersytet Warszawski, na którym miejscu się znalazły. Moi drodzy, znalazły się na miejscach niesamowicie odległych wobec tak wielu tych uczelni, które są w świecie. No to są na miejscach mniej więcej 600 czy 700. A przed nimi są uniwersytety czy uczelnie z Bangladeszu, z Ugandy, żeby tylko te kraje wymienić. I tam mają o wiele większy poziom, oceniany przecież przez tych, którzy posiadają kryteria oceny. I to są ci mądrzy i roztropni na tych naszych uczelniach, którzy w gruncie rzeczy nie szukają prawdy, tylko de facto swojego wywyższenia i nawet nie chcą się poddać normalnym kryteriom oceny, ale sami sobie nadają coraz wspanialsze tytuły i chcą, by przy każdej okazji nazywać ich profesorami i będą jeszcze nas grzeczności uczyć, dlaczego ich nie nazywamy profesorami. Ale służysz prawdzie? Służysz dobru? Rzeczywiście służysz ludziom? Nic z tych rzeczy. Podobnie, moi drodzy, jak niestety nie zreformowane sądownictwo. I mówi się, że prawda, w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej wydają wyroki, które urągają normalnej sprawiedliwości. Tak jak to, prawda, całe mnóstwo jest tych sytuacji, tak jak chociażby niedawno, tu niedaleko w Konstancinie, jeden z tych celebrytów, który niedawno 4 czerwca paradował w takim mundurku, który sobie uszył, który bardziej przypominał, moi drodzy, czasy rewolucji październikowej. I ten człowiek brylujący w mediach TVN-owskich, w tymże Konstancinie, potrącił, jadąc samochodem, ponad 70-letnią panią, która szła o kulach, po przejściu, po pasach. Potrącił ją tak, że wyleciała w powietrze i przeleciała parę metrów. Gdy upadła na asfalt, połamane kości i niedługo potem zmarła. I mąż założył sprawę, mąż tej pani założył sprawę w Piasecznie. A sąd w Piasecznie słynie z takich właśnie, biorę to słowo w cudzysłów, sprawiedliwych wyroków. I tenże człowiek Tenże celebryta, któremu odebrano prawo jazdy. On jeździł bez prawa jazdy. I to samochodem, który nie przechodził przez kilkanaście lat nawet sprawdzeniu, czy się nadaje do jeżdżenia, czy nie. On miał te przepisy wszystkie w nosie. I tego człowieka sąd w Piasecznie uniewinnił. I wyrok był uzasadniany w ten sposób, że nie ma możliwości, żeby ocenić, z jaką prędkością ta ponad 70-letnia kobieta weszła na pasy. I tego nieprawego człowieka uniewinniono. I ten się pyszni teraz swoją godnością, urągając temu wszystkiemu, co w Polsce sprawiedliwe i godne kanonów polskości i wierności Bogu. I w tym znaczeniu Pan Jezus mówi właśnie, że jesteście zamknięci, wy, którzy uważacie się za tych mądrych i roztropnych, bo wiecie, jak obejść prawo, bo wiecie, prawda, co robić, ażeby nawet gdy popełniacie zbrodnie, żebyście nie byli osądzeni, a nawet gdy winni jesteście zbrodni komunistycznych, to znajdzie się taki pan, który, prawda, na spotkaniu przedwyborczym powie wam, że wy, sługusy PRL-u, i w tajnych i nietajnych służbach mordowaliście ludzi, znęcaliście się nad nimi. No to teraz, gdy w ostatnich latach pozbawiono was przywilejów, bo braliście do tej pory bardzo wysokie emerytury. Więc nie to, że jak niektórzy mówią, pozbawiono ich emerytur, tylko tych przywilejów ubeckich. Ale oczywiście posłuszne sądy przywracają im te wielkie pieniądze. Tak czy inaczej, mnóstwo jest tej nieprawości. A Pan Jezus zwraca się do ludzi prostego serca. Tych ludzi, którzy noszą w sobie tę prostotę wewnętrzną, by poznane prawdy, by im służyć i by służyć Bogu, Ojczyźnie, by w swojej rodzinie czy w swoim małżeństwie, jeżeli wypowiedziało się słowa ślubowania, to te ślubowania powtarza się codziennie, szczególnie w modlitwie porannej, by właśnie wypełniać je każdego dnia, a nie szukać tanich usprawiedliwień dla jakichś swoich słabości, które się popada, czy nawet tych, jak się niektórym wydaje, małych kłamstewek, bo lepiej, żeby żona nie wiedziała, czy dzieci nie wiedziały, czy ojciec nie wiedział. I się kłamie. I tak, jak się zacznie kłamać, to później coraz większe kłamstwa. I powstaje tak zwana kula śnieżna, która zmiata z powierzchni tych wszystkich, którzy się nawiną. I dlatego mówi, uwielbiając Boga, że objawiłeś się ludziom prostym. I Chrystus dodaje jeszcze, moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii i te szczególne słowa, Nie potrzebuję tekstu pisanego. Te słowa od młodości znam na pamięć, bo są na frontonie mojego kościoła parafialnego. Przyjdźcie do mnie, wy wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Pan Jezus nie mówi tym ludziom prostym, prostego serca, sumienia, że będzie wam łatwo. Nawet niejednokrotnie mówił to i samym swoim uczniom, apostołom, co ich czeka. Nie może być uczeń nad mistrza. Jeżeli mnie prześladują, to i was będą prześladować. Ale Chrystus mówi, przyjdźcie do mnie, wy utrudzeni i obciążeni, a ja was pokrzepię. I nie chodzi tu, moi drodzy, jedynie o to takie pokrzepienie dobrym słowem czy dobrym życzeniem, ale Chrystus samego siebie daje. I dlatego nas nie brakuje na Eucharystii. I nie przyszłoby nam nigdy do głowy usprawiedliwiać się takimi słowami, prawda, że co wielkiego się stało, jak raz czy dwa w miesiącu nie byłem w niedzielę czy w jakieś święto na mszy świętej. Znamy ten język? Znamy. Słyszymy może nawet w swojej rodzinie, nawet bliskiej. I skąd masz mieć moc, by wypełnić ślubowania, by być człowiekiem prawym, wystawiać sobie każdego dnia w modlitwach swoich wymagania i by podejmować walkę, tak, walkę o dobre imię Bożych spraw czy spraw ojczyzny naszej, by nie deptano Boga i Jego znaków w ojczyźnie naszej, by nie poniewierano polskości. Jak sami wiemy i widzimy, trzeba to nieustannie czynić, bo mamy na świeżo w oczach te wydarzenia z Paryża i wielu miast, a nawet wiosek francuskich, palonych, niszczonych przez hordy nieopamiętanych ludzi. I w gruncie rzeczy Niemcy sobie wymyślili oczyszczenie Deutschlandu, bo jak pani Merkel zapraszała, herzlich willkommen, to szczególne słowo herzlich, tam jest w środku serce, serca zapraszamy. A teraz chcą się pozbywać i uszczęśliwiać także Polskę. I łamią traktaty, żeby już nie było możliwości, gdy próbuje się łamać prawa naszego narodu, naszej ojczyzny, żeby nie można było powiedzieć, nie zgadzamy się, tylko że teraz wymyślają sobie sposoby, żeby nas przegłosowywać swoją większością. Ale cóż tu oczekiwać od Niemców, czy powiem wprost, bolszewików, którzy w gruncie rzeczy, jak słyszeliśmy w ostatnich tygodniach, W związku z tym, że policja belgijska na gorącym uczynku przyłapała tych, którzy najbardziej w Parlamencie Europejskim nastawali na ojczyznę naszą i ciągle chcieli karania Polski, tak jak ta eurodeputowana, a właściwie wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego z Grecji. Całymi torbami i walizkami wynoszono pieniądze z jej mieszkań i tych, którzy z nią współpracowali, nie tylko z rodziny, ale i także z innych państw. I co słyszymy, że Parlament Europejski dokonał jakiegoś rzeczywistego oczyszczenia? Nie. Ta pani już jest na wolności. Ta pani już może także procedować w Parlamencie Europejskim. Tacy są mądrzy i roztropni. A my mamy takich, i to szczególnie tych wybranych w Warszawie europarlamentarzystów, to oni tam ciągle donosy na Polskę robią. To oni są autorami tych, prawda, donosów i petycji, które się roztrząsa, podważając dobre imię Polski. I teraz również marszałek Senatu wybrał się do Niemiec i nie przeszkadzało mu, że w Niemczech, witając go, Niemcy jakoś nie postarali się o biało-czerwoną, żeby było wiadomo, kogo reprezentuje. I temu panu też nie przeszkadzało. I się pokazuje. I to bezpośrednio po tym, gdy mając w gruncie rzeczy przewagę jednego głosu, jeśli chodzi o większość w Senacie, i pomimo, że tam są te różne partie z totalnej opozycji, to przez te 4 lata nie zdarzyło się, moi drodzy, żeby im zabrakło jednego głosu. Taka jest dyscyplina. I teraz też to, co szef niemiecki tej większości parlamentarnej europejskiej, niejaki pan Weber, ogłosił, że jeżeli się nie ugniemy i nie będziemy przyjmować tych zarządzonych nam, jak to oni mówią, kwot tych imigrantów, to my, którzy w gruncie rzeczy, moi drodzy, to są twarde dane. W tej chwili już się tych danych nie podaje, bo trochę inna jest sytuacja, ale dopóki uciekali ludzie z Ukrainy, tu do Polski przede wszystkim, to w tych pierwszych miesiącach te granice Polski, szukając ratunku przed napaścią Moskwy, przekroczyło nasze granice 12 milionów uchodźców z Ukrainy. Owszem, niektórzy powędrowali dalej, ale bardzo wielu zostało. I nawet w minionym tygodniu byłem także w Konstancinie, a właściwie to już jest Skolimów, w takim zajeździe, nawet powiem nazwę tego pensjonatu, Stańczyk. I tam Kiedy Putin napadł na Ukrainę, to w tych pierwszych 2 tygodniach znalazło miejsce ponad 50 osób. I tam mieli zamieszkanie, utrzymanie. I to nie tylko właściciel tego pensjonatu, ale bardzo wielu ludzi utrzymywało tych ludzi. I przyznam się, że ja też również swoje oszczędności poświęciłem na utrzymanie tych ludzi. I byłem w ostatnich dniach w tym pensjonacie. Tam nadal są osoby z Ukrainy. W chwili obecnej mają nadal jeszcze miejsce, prawda, bo potrzebują. Już nie w takiej ilości, ale jeszcze są. A ci, prawda, będą nam mówić, że kwoty nam będą przydzielali. I buduj obozy w Polsce, żeby oni, którzy nie chcą być w Polsce, tylko w Niemczech, żeby ich tu utrzymać, bo jak uciekną z tych miejsc, do których by się ich przydzieliło, to Polska będzie karana. I pan marszałek Senatu pojechał z tym, co przegłosowano w Senacie, jednym głosem większości, że oni są totalnie również za tymi dyspozycjami pana Webera. Tacy są mądrzy i roztropni. I dlatego, moi drodzy, mając tę świadomość, w jak decydującej sytuacji jesteśmy w Polsce, że jeżeli zabraknie choćby jednego mandatu w Sejmie, to nam urządzą na sposób niemiecki i sowiecki ojczyznę naszą i to z dnia na dzień. Także trzeba, moi drodzy, byśmy te słowa Pana Jezusa, przyjdźcie do mnie, wy wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię, powtarzali sobie każdego dnia. I powtarzali także tym również i w rodzinach naszych, czy wśród naszych znajomych, czy też tych, których jeszcze do niedawna można było uważać za przyjaciół, a gdy mówią słowa niegodne, czy powtarzają kłamstwa przeciwko Bogu, przeciwko Kościołowi, przeciwko Ojczyźnie, nie wolno nam milczeć. To zanim otworzymy usta, wołajmy do Ducha Świętego, przybądź i napełnij nas swoją mądrością i włóż w nasze usta te słowa, które może jakoś dotrą jeszcze do tych głębokości prawości w tych ludziach, że może się obudzą, że może przejrzą i nie będą szli na pasku tych, którzy te kłamstwa wobec wiary, wobec Boga żywego, wobec Kościoła, wobec Ojczyzny naszej produkują w tych swoich telewizjach i stacjach różnego rodzaju, jeśli chodzi o media. Przyjdźcie więc i przychodźmy, my wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteśmy i którzy nosimy w sobie tę wielką troskę o te Boże sprawy i w Kościele naszym, i w Ojczyźnie naszej, by Pan nas, przychodźmy, by Pan nas pokrzepiał. Amen.